W skład ekosystemu Newline wchodzi potężne narzędzie, jakim jest Newline Broadcast. Służy ono do transmitowania naszego ekranu interaktywnego Newline do urządzeń mobilnych, takich jak telefony, tablety czy laptopy. W jednej sesji może brać udział nawet 200 użytkowników z dowolnego miejsca na świecie. Żeby rozpocząć naszą transmisję, musimy kliknąć na gadżet. Następnie spośród aplikacji wybrać Newline Broadcast. W prawym dolnym rogu pojawi nam się widget broadcastu. Jeżeli jest on biały, oznacza to, że transmisja jeszcze się nie zaczęła. Klikamy w niego. Następnie Start Broadcast. W tym momencie transmisja została uruchomiona. Żeby użytkownicy połączyli się z tą transmisją, muszą wejść na displaymode.com/broadcast, a następnie wpisać numer sesji. Pamiętajmy, że numer sesji jest odpowiedni do każdej sesji, więc za każdym razem będzie inny. Jeżeli chcemy ponownie rozpocząć transmisję, musimy ponownie wysłać numer sesji naszym odbiorcom. Łatwiejszym sposobem na udostępnienie jest dzielenie linku przez share link i wysłanie go za pośrednictwem poczty e-mail. Ja w tym momencie spróbuję połączyć się swoim komputerem z sesją. W oknie wpisuję numer, który mi się wyświetlił i klikam Connect. Po chwili pojawi mi się ekran mojego monitora. Żeby dalej pracować, po prostu zamykamy okno. Wszystko, co się dzieje, pojawia się na ekranie odbiorców, a my pracujemy tak jak zwykle. Na przykład otwieramy aplikację Tablica i zaczynamy pisać. Wszystko, co zrobiłem, pojawiło się również u odbiorców. Ważną rzeczą jest możliwość przesyłania obrazu z komputera OPRES, ale również z dowolnego komputera, który został podłączony do monitora, ponieważ Newline Broadcast działa cały czas w tle i transmituje wszystko, co się pojawi na ekranie. Jak widzimy, transmisja cały czas trwa, ponieważ widget jest na pomarańczowo. Jeżeli chcemy ją zakończyć, klikamy ponownie na widget I Stop Broadcast. Potwierdzamy. Sesja właśnie się zakończyła. Wszyscy odbiorcy zostali odłączeni. A my, żeby już zakończyć całkowicie pracę z oprogramowaniem, klikamy w prawy dolny róg Exit App, potwierdzamy. Aplikacja już nawet nie działa w tle, więc możemy kontynuować pracę.